Cześć, tym razem testowałem buty Adidas Predator Absolado Instinct. No i co mogę o tych butach powiedzieć, to na pewno to, że są one dla osób, które lubią się wyróżniać na boisku, co sami możemy spostrzec po wyrazistych kolorach obuwia. Można w nich odczuć bardzo dobrą stabilizację na boisku. Dwa przednie korki zapewniają nam w kształcie trójkąta, zapewniają nam lepsze wejście pod piłkę, co po prostu ułatwia nam na przykład, aby przelobować bramkarza. Mogę polecić te buty wszystkim tak naprawdę zawodnikom, którzy chcą, jak już wcześniej mówiłem, dobrze wyglądać i po prostu stabilnie dobrze czuć się na boisku.